28 lipca 2017 roku budowę nowo powstającego kompleksu szkolno-przedszkolnego w Dobrzykowicach w gminie Czernica odwiedził wojewoda dolnośląski Paweł Hreniak wraz z pełniącym obowiązki wójta gminy Czernica Andrzejem Czechem oraz inżynierami pracującymi przy realizacji zadania zapoznał się z postępem prac oraz wszelkimi okolicznościami mającymi wpływ na zaawansowanie robót. Według informacji, jakie zostały udzielone wojewodzie, prace zasadniczo nie odbiegają od harmonogramu i jeśli nie nastąpią jakieś nieprzewidziane okoliczności, to już pod koniec obecnego roku najmniejsi uczniowie, czyli przedszkolaki, powinni zagościć w nowych murach tego wspaniałego kompleksu. Natomiast w roku 2018 w okolicach listopada planowane jest oddanie tej części obiektu, który stanowi szkołę podstawową. Tym samym zakończony zostanie etap B. Aby cały kompleks został zamknięty jako jedna całość, pozostanie do wykonania etap C, czyli wybudowanie sali gimnastycznej, na którą w obecnej chwili poszukiwane są środki finansowe.
Tego wejścia, po co ma być chodnik, ta komunikacja i on wepnie poprzez tą drogę, którą realizuje gmina, jeżeli
Zapraszamy do obejrzenia naszego reportażu oraz wysłuchania podsumowania wizyty w ostatniej części materiału filmowego przez wojewodę dolnośląskiego Pawła Hreniaka.
Tą powiatową.
no, pan starosta napisał, że dopiero no nie, no, na razie napisał, że on jest na etapie dokumentacji, więc jeżeli jest na etapie dokumentacji, to nie zrealizuje pewnie całego zadania, tylko będzie chciał to robić etapami, bo tak wynika z korespondencji, która do nas dotarła, no i też z deklaracji.
Ale mają w budżecie na 2018, czy nie? Aha, nie mają. Aha.
Tutaj na wmurowaniu pan starosta był i mówił, że tak, taki zamysł takiego ciągu pieszo-rowerowego jest, bo tam jest dość niebezpiecznie na tej drodze powiatowej, bo ona prowadzi też jako jedna z dwóch całą komunikację do Wrocławia.
Przeszkadzają tak. I przedszkole kiedy gotowe? W tym roku, w październiku.
Przedszkole, termin umowny 19 październik 2017, szkoła, listopad.
Super. Tak. I już zapisy gmina prowadzi?
Już rodzice dzwonią, kiedy będziemy zapisywać. No nie ukrywam, że mamy problem z przedszkolami, pomimo tego, że są podmioty prywatne.
Bo ja w Oleśnicy mnie telewizja publiczna dopytywała o to i mówiłem, że gmina Czernica niezwykle rozwijająca się gmina pod względem demograficznym, potrzeby ogromne, więc tam chwaliłem jak mogłem, tak?
Ale no to bardzo dziękujemy panu wojewodzie.
A proszę mi powiedzieć, tu kończymy w tym roku, a reszta szkoła?
Tak? Listopad przyszłego roku.
Przyszłego, listopad, tak?
Listopad, tak.
2018.
17, tak. I to w zagotowanie wchodzimy tak, tu mamy wejście główne do przedszkola i w pierwszym etapie do przedszkola tu jest ścieżka plus parking, ta droga, tam będzie cały, bo to musi być całą komunikacją, tak?
No proszę, wejdziemy, bo pan wojewoda zobaczy jak...
No tak, tak.
Tu z tej strony będzie plac zabaw i to jest ta część dla przedszkolaków. I to będzie to dokonany pierwszy etap, a drugi etap szkoła, gdzie tu mamy cały węzeł kuchenny też do przedszkola, stołówka i tam jest cała, będzie wspólne.
Ale węzeł kuchenny będzie wspólny, nie? A będzie jakaś komunikacja między jednym a drugim budynkiem?
Znaczy komunikacja jest, tak? Tylko ale nie dla dzieci z tego, tylko po prostu dla samej obsługi.
Nie, nie, ale dla obsługi, ale pod dachem, tak?
Tak.
Komunikacja.
Tak, oczywiście.
Aha, okej. A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o boisko, tutaj Ministerstwa Sportu coś, a
Będzie.
No niestety na 500 projektów, panie wojewodo, nie przepchnięty był nasz projekt, bo to w trzecim etapie C. My już nie byliśmy w stanie wygospodarować więcej pieniędzy, żeby ten trzeci etap równolegle realizować.
A tam jaki wkład własny był?
Wejdziemy tędy.
Najlepiej tędy. No tu jest zalane.
Jaki tam jest wkład? Bo to z tego, z ministerstwa, ale to te pieniądze z tego losowania, jak to się nazywa?
Ministerstwa Sportu Totalizatora.
Totalizatora, tak?
No, mamy informację, bo to wisi na stronie ministerstwa, że na 500 projektów, no niestety nasz nie przyszedł.
To te pieniądze, tak? O, a będziecie jeszcze raz się starać?
No będziemy próbować z każdego źródła, no bo inaczej będzie problem z trzecim etapem.
No bo to jeszcze można w przyszłym roku, nie? Bo to można jeszcze...
No jeżeli zdobędziemy środki, tak. Na etapie konstruowania budżetu, projektu budżetu na przyszły rok będziemy się starać rozpoznać do końca te źródła i tam, gdzie będziemy mogli aplikować, to na pewno będziemy aplikować. Jeszcze raz pewnie do Ministerstwa Sportu.
To proszę mi się przypomnieć też.
Dobrze.
Tu mamy stołówkę części szkolnej. Tak, tam jest wejście, będzie na skrzydło do szkoły. I tu jest cały ten węzeł, który jest łącznikiem między...
Ale stołówka też będą, szkoła też będzie korzystać z...
Tu szkoła będzie miała stołówkę, ponieważ posiłki w przedszkolu są wydawane na oddziałach.
Aha, no tak.
I tam będą dzieci jadły na oddziałach.
A szkoła, czy panie wójcie, ta nazwa przeszła, tak?
Tak, jest na 8 rok.
Na 18 rok, tak? A proszę mi przypomnieć dokładnie, jak ona będzie brzmiała?
Odzyskania, stulecie odzyskania niepodległości.
Uzyskanie. Piękna nazwa, tak.
Chwała Jezu Pana Wojewody złożona.
No właśnie, nie, pamiętam, że było wszystko tak, na tym. Nie, bo to bardzo fajne, naprawdę, bo to jest taki rok.
I tu mamy ten węzeł kuchenny, tu są i idziemy z konstrukcją dachową w tej chwili.
Dzień dobry.
Tak, i tu nam się kończy budynek, tu jest dylatacja, to jest, kończy nam się budynek, tak zwany etap A, czyli przedszkola. Ale ze względów technologicznych, ponieważ musimy oddać pozwolenie na użytkowanie, musimy mieć węzeł kuchenny i kotłownia. A kotłownia znajduje się za tą ścianą, w związku z tym my musimy dojść dalej, żeby po prostu uruchomić kotłownię, kuchnię, no bo wtedy bez tego nie dostaniemy pozwolenia na użytkowanie przedszkola.
Staraliśmy się, żeby ten cały kompleks był w strukturze budynku pasywnego, bo jeszcze było takie rozdanie na końcówce z NFOŚ-u, no ale to niestety upadło. Natomiast tu jest system grzania przez no, w miarę nowoczesną technologię, przez pompę ciepła. Ona jest posadowiona.
Ale dostaliście finansowanie z
Nie.
Nie, to już
Narodowego albo z wojewódzkiego?
No nie.
z własnych środków.
To wszystko realizujemy z własnych środków. Mamy z RPO dofinansowanie na część przedszkolną.
ZIT-u?
Tak, 2 miliony, na część przedszkolną 1 200 000.
ZIT-u, tak?
No i to, co ewentualnie pan wojewoda będzie łaskaw, to z wdzięcznością przyjmiemy.
No. Bo tu mamy tak, te okna wszystkie są wzmocnione, znaczy przy niskiej przenikliwości.
Proszę się przypomnieć.
Wszędzie oświetlenia LEDowe mamy, co w eksploatacji będzie to korzystne, tak?
To były warunki, które trzeba było spełnić.
Ale niestety na etapie przetargu bardzo podniosło nam cenę.
Ale to budynek jest traktowany jako budynek pasywny, tak?
No, chcieliśmy, żeby tak było.
Czy nie?
Niestety, pomimo spełnienia wskaźników, nie udało się. Jeżeli z NFOŚ-u będzie jeszcze raz rozdanie, To będziemy się starać, o ile oczywiście warunek będzie spełniony.
Ale ja rozumiem, że budynek pasywny jest, tylko że chodziło o to, że pieniędzy państwu nie wystarczy.
Tak, tak.
Czy oni się czegoś tam technicznie dopatrzyli, że...
I nie,
Jak to
Nie.
wszystko było
wyglądało?
Te parametry wskaźnikowe my spełniamy.
spełnione warunki, tak.
Dzień dobry.
I teraz tak, tu mamy wejście główne do przedszkola. Tam to jest ten oddział, gdzie rodzice żegnają się z dziećmi. Tu jest szatnia przewidziana.
I tam sala płaczu.
No dokładnie, to jest taka sala. Mnie to czeka we wrześniu, bo mój mały pójdzie do żłobka, więc wszyscy mówią, ja nie idę do żłobka.
Tak jest.
A tu mamy taka część wspólna, czyli taka integracyjna, bo mamy po lewej stronie mamy te oddziały przedszkolne, natomiast po prawej stronie są tutaj zaplecza socjalne dla pracowników, gabinety logopedy, pediatry i psychologa.
A skąd taka, że nie wiem, jak to nazwać, ale bo dosyć gęsta, czy to ma jakiś cel?
Więź dachowa. Myśmy, ponieważ tutaj jest na górze jest dachówka, musieliśmy uwzględnić ciężar, tak?
Aha.
Czyli po prostu myśmy to wzmocnili w stosunku do projektu, bo pierwotnie projekt przewidywał pokrycie z takiej płyty cementowej. Myśmy weszli na dachówkę, w związku z tym zwiększyliśmy.
I tam to jest lżejsze niż dachówka?
Tak.
Tak. Nie, ile tu będzie sal? W takim razie.
Tu mamy po tej 4 sale, tutaj po kolei, a tutaj mamy toalety dla personelu, jakieś takie miejsce socjalne. Tam jest tak zwane w projekcie, to jest tako kuchcikowo, czyli to jest takie miejsce poznawcze, tak? Pani dyrektor chce w tej chwili to jest coś edukacyjnego, żeby po prostu punkt takiego rozwoju dzieci.
A panie wójcie, to będzie tak formalnie jedno przedszkole, czy to będą już dwie osobne instytucje?
Nie, to będzie funkcjonować docelowo pod szyldem zespołu szkolno-przedszkolnego.
Czyli osobna instytucja, tak?
Tak, no ale
Bo tam przedszkole jest też w Dobrzykowicach, tak?
dobrze
I to będzie osobna jednostka?
Nie, to będzie osobne, to będzie gmina prowadziła, natomiast tamta szkoła no tutaj musi się znaleźć, ale to dopiero w drugim etapie. W pierwszym przeniesiemy oddziały najmłodsze, bo reforma wymusiła na nas konieczność przyspieszenia, bo tam ośmioklasowa szkoła i nie ma po prostu fizycznie miejsca, żeby siódme klasy się zmieściły, więc my w trybie pilnym no, próbujemy to realizować po to, żeby dzieci najmłodsze 1-3 próbować coś jakoś tu.
Tak. No tak. A jak to demograficznie rok do roku, panie wójcie? Jak to wygląda?
No, pan wojewoda sam zwrócił uwagę, że gmina Czernica trzecia w województwie dolnośląskim pod względem migracji.
Trzecia, tak? Bo Siechnica pierwsze, drugie co?
Tak. W województwie pierwsza, ale w kraju trzecia.
Czernica jest pierwsza na województwie, tak?
Tak.
No to mi pan burmistrz Milan opowiadał, że u nich to najwięcej dzieci. Tylko nie wiem, zależy jak to się liczyło, tak? Bo tam może tak.
No,
Dzień dobry.
gdzieś tam wiosce wypowiada.
To jest jedna taka sala.
Ale pierwszy... Aha,
To statystykę możemy też
Każdy taki oddział ma Swoje pomieszczenia toalet dla dzieci, czyli po prostu nie muszą chodzić tego i każdy ma taki magazynek, no bo te dzieci najmłodsze mają leżakowanie, w związku z tym takie miejsce na leżakowanie. I bezpośrednie wyjście, tu będzie plac zabaw, w związku z tym z każdego działu jest wyjście bezpośrednio.
A.
Znaczy, dla nas fajnie, ewakuacyjnie, tak, ale wszędzie są pushbary, w związku z tym panie będą kombinowały jak do tego, żeby te dzieci nie uciekały, bo każdy pushbar to...
Tak, tak. No tak, tak, tak. Ale z drugiej strony też, jeżeli chodzi o przejrzystość, tak, jasność, to rewelacja, naprawdę.
Tak.
No jest teren.
Ale muszę powiedzieć, że strasznie szybko to państwo robią, bo to przecież niedawno byłem, pole było.
O, to pani kierownik rośnie.
No, kukurydza tu jeszcze była niedawno.
<laughs> Taki komplement ze strony.
W tej chwili cały czas tą kukurydzę mamy gdzieś dookoła.
Kiedy realizację?
Od 16 lutego weszliśmy, bo umowa była w grudniu podpisana, ale ze względu na te mrozy styczniowe, po prostu myśmy nie pozwolili wejść ze względu na bardzo wysoką wodę gruntową.
Od 16 lutego.
Dojechać albo przez Czernicę,
Gdzie robimy szkołę, bo tak, prawda, mamy rok w przyszłym roku budynek szkoły, tak, ale pewne roboty są kontraktowane już, mają zrobić tu, jak skończą, przechodzą na budynek szkoły. W związku z tym budynek się, no wykonawca nam się odgraża, że nie w listopadzie, a we wrześniu nam odda, tak?
Aha.
Więc trzymamy, no.
Idealnie by było, podejrzewam, dla pana wójta, tak?
No myślę, że to tak.
Gdyby tak było.
Tak, bo tutaj jest...
Ale właśnie, ale jak to pan wójt chce rozwiązać? Bo no, rok szkolny zaczyna się we wrześniu i listopad i co? To będą przenosiny, czy jak?
No nie ma przeszkód formalnych, żeby te przenosiny nastąpiły.
Aha.
Ja...
Ale jest szansa, żeby wykonawca zdążył do września?
Tak, tutaj widzimy, znaczy tak, mamy bardzo mało czasu na przedszkole, tak? Ale budynek szkoły jest tyle łatwiej już, że cała infrastruktura, czyli drogi dojazdowe, kanalizacja, bo tego wszystkie to będą w pierwszym etapie.
Kotłownia, więc to jest pierwszym etapem
Wszystko tak.
No
Że potem to jest tylko
zrobione.
tak, tak.
postawienie ścian.
Sama szkoła, tak?
Tak.
A szkoła jest, ile będzie miała
Znaczy, będzie też parterówka w
pięter?
Nie, to wszystko jest parterem.
całości, tylko tu wejście, nad wejściem głównym jest strop, gdzie są sale świetlice na pierwszym piętrze.
Parterówka, wszystko, tak?
I jest nawet winda.
No tak.
Jest nawet winda, są dwie sale komputerowe, te chemiczne, biologiczne, także w pełni wyposażona.
A ta kwota 27 to jest wyposażenie? Wszystko?
Nie, bez.
Bez, tak?
Jesteśmy na etapie postępowania pierwszego. Będziemy w sierpniu pierwszego postępowania przetargowego na wyposażenie, ale przedszkola. I pod koniec roku będziemy dopiero ogłaszać postępowanie na wyposażenie szkoły, bo to jest dość odległy termin.
A jak pan wójt myśli, jeżeli chodzi o wyposażenie szkoły, to ile jeszcze?
No to powiem tak, na etapie aplikowania to było jakieś 400 chyba na przedszkole i 600 na szkołę, ale rynek jest, jak pan wojewoda wie, coraz trudniejszy, bo co postępowanie powiesimy, to tak, nie ma ofert, a jak są oferty, posłużę się innym przykładem, tak.
500, 600? 400. Aha. Drożej jest, nie?
Adaptacji jednej ze świetlic wiejskich na kubaturę oświatową mamy ofertę praktycznie o 90% droższą. Nie słyszy tego Balcola?
Nie, nie.
<laughs> Ale oni to potwierdzają, bo jesteśmy na bieżąco.
Ale faktycznie coś na rynku się dzieje, bo ja to widzę na przykład w drogach, w tych drogach lokalnych.
Nie ma wykonawców.
Jak zawsze mieliśmy jakieś 20% oszczędności, już nie.
Nie ma wykonawców, a jak nie ma wykonawców, to ci, co są, idą po prostu, już nie ma wojny cenowej, tak? Bo przedtem to się firmy wyniszczały na przetargach.
Tak.
W tej chwili już to niestety, niestety, niestety.
Stety, niestety, no zależy.
Tak.
Do drogi
Tu mamy wejście główne do budynku szkoły i tu będzie hall z windą.
Mhm. Tam będzie wejście.
Tutaj jak ta silka tam jest.
A, tu. Aha.
I tam jest całe wejście główne z holem. Tam jest takie patio, wyjście na jakieś apele i będzie skrzydło lewe i z drugiej strony bliźniacze prawe skrzydło, tak? I główny korytarz i gabinety na prawo i na lewo. W tym ten oddział 1-3, dlatego z tyłu w zagospodarowaniu mamy też plac zabaw, żeby te dzieci też bezpośrednio, bo te wszystkie sale mają wyjście bezpośrednio.
A sala gimnastyczna?
Sala gimnastyczna planowana była
Jest? Czy jeszcze nie?
jest
Planowana.
tutaj, jak jest tam, jak jest ten, auta stoją.
planowane. Tak.
Aha.
Ale to jest kwestia, znaczy w projekcie mamy, to jest etap C, ale no to jak się znajdą pieniądze,
Pieniądze.
Pieniądze.
to...
A ile i jaka kwota?
Nic innego. Oj, pan wojewoda mnie zaskoczył.
Mniej więcej.
To jest
Panie
10?
4-5.
wojewodo, na chwilę obecną przy tych cenach nie chcemy wróżyć, nawet nie spróbujemy się po prostu,
Nie, nie. Ja 4-5, ale nie, pan wojewoda pyta kosztorysowo, ja myślę około 4-5 milionów. No, to nie, nie.
bo to jest takie wróżenie z fusów.
Miejsce mamy i teraz jak projektujemy, jak doprojektowujemy jakieś sieci, to robimy z takim obszarem, żeby ta sala gimnastyczna nawet ją można było kubatorowo zwiększyć. Tak, bo Dobrzykowice się rozbudowują, w związku z tym budowa sali gimnastycznej tylko dla potrzeb szkoły to może się...
No tak, tak, tak.
Więc jak już tego...
Też dla mieszkańców, tak?
Tak.
Na tym.
No i tamtym, przepraszam jeszcze jak tego, tam jak ta silka stoi, tam jest właśnie planowane boiska.
O! Tam gdzie to i to i?
Tak, nie, tutaj ta silka po lewej, tak.
A, bliżej, tak? Okay.
To będą boiska z oświetleniem pełnym.
A tu jeziorko widzę, tak? Jest.
Tak, bo to już zaczęliśmy robić wykopy, a jak zaczęliśmy robić wykopy, to właśnie mamy tutaj wysokie wody.
Aha.
Tu potrzebne są efekty rzeczowe, żebyśmy z ZIT-em się powoli zaczęli rozliczać, więc wykonawca fakturuje, no my sprawdzamy, czy jest wszystko w porządku, po to, żeby wystąpić z wnioskiem o płatność.
Tak, tak.
Tylko ten fragment panu wojewodzie pokażemy.
Proszę mi powiedzieć, a jaki dom?
Sala komputerowa.
Bo oni tam mieli coś...
A
Tutaj będzie korytarz.
Tak.
Stodołę poprawić, coś tam się miało
nie, to nie, to tam dopiero się nie. Na pewno już teraz zapraszamy 26, 26, 27, sobota, niedziela.
A kiedy to jest?
Jak pan wojewoda znajdzie chwilę sierpnia.
Ale którego miesiąca?
To tak, no tu są gabinety.
Będę tak. Tu z łazienkami, tak?
Nie, to są wszystkie pomieszczenia mają takie magazynki.
A magazyn.
Wiadomo, no, zawsze coś tam nauczyciele mają.
No, nagrody, to matematyka była czy nie?
No tak.
No tu widok na przedszkole, taki przestrzał.
Oj, tutaj tak, na przedszkole i tutaj jest ten plac zabaw.
Ale bardzo ładna forma, tak? Na pewno, jeżeli chodzi o budynek.
Tu jest tak też tak właśnie zrobione, że to jest takie, z góry też są takie odejścia porobione, więc w związku z tym to wygląda no tak troszeczkę jak taki pająk, taki, z takimi odnogami.
Jestem fanem.
To nam koszty niestety zrobiło, no to ładnie wygląda, nie poszliśmy w górę, ale tam jest terenu dużo.
No tak.
Poprzedni wójt przejął od Agencji Nieruchomości. 10 lat był tam okres od momentu podpisania, czyli w 2007 to już powinno być. No ale to jak zawsze chodzi o pieniądze.
Ja bardzo serdecznie dziękuję, przepraszam, muszę jechać. Ja widzę, że wszystko jest w porządku, tak?
A tu jeszcze mała ciekawostka, panie wojewodo, tutaj planowana jest taka wielka pergola. Taki okrągły, dokładnie.
Jak przy hali ludowej, czy mniejsza trochę?
No nie, mniejsza, na pewno mniejsza, ale właśnie to będzie, że to nie spotyka się w takich budynkach wrocławskich miejsc, takie miejsce spotkań architektury.
Ale to będzie jako element, ale w ramach tego zespołu, tak?
Tak, tak. Taka pergola, takie miejsce spotkań.
Super. Tu jechaliśmy, pani rzecznik, strasznie się podobało, szuka nowego miejsca do zamieszkania i chyba będzie miał pan wójt nowego mieszkańca, mam wrażenie.
Miło nam, terenów jest dużo.
A tu sporo osób naprawdę pracuje mieszka w pana gminie, bo ostatnio spotkałem pana, który wygrał ostatnio
Maciej Bodnar.
Mamy olimpijczyków, tak.
Maciej Bodnar, tak, olimpijczyk, ale też, no pan wójt olimpijczyk, tak, ale też on tutaj ostatnio raz, że olimpijczyk, ale niedawno wygrał Tour de France, przynajmniej odcinek.
Pan wójt olimpijczyk, tak.
I tutaj w Chrząszczawie chyba mieszka i tak.
Tak. Tak. Mamy Urszulę Włodarczyk, byłą olimpijkę też, więc
Urszulę Włodarczyk. Tak, no naprawdę myślę, że tutaj, więc ta hala sportowa tutaj musi być. Trzeba się powołać u pana ministra na tych olimpijczyków, że tylu ich było i chcecie jeszcze wychować.
etapie będziemy musieli to zrobić.
Będzie dobrze.
Kończymy taki inny projekt i tam właśnie ma być miejsce, w którym będzie taka izba aktualnie zamieszkałych olimpijczyków na terenie gminy, bo ten projekt jest związany z jakąś grupą LZS-ową.
Panie wojewodo, ale jeszcze dwa słowa bym prosił na temat tej wizyty, jak wypadła wizytacja na tej budowie.
Tak. No, <laughs> ja bym tego nie nazwał wizytacją, tylko taką przyjacielską wizytą. Ja się bardzo cieszę, że gmina radzi sobie i to bardzo dobrze z wydatkowaniem środków. Cieszę się, że administracja rządowa mogła wesprzeć tą bardzo ważną inwestycję dla lokalnej społeczności. Co prawda cała inwestycja kosztuje ponad 25 milionów złotych, ale myślę, że te 2 miliony złotych to też jest dobra cegiełka do tego dobra wspólnego i bardzo się cieszę, gratuluję tutaj panu wójtowi dobrej realizacji, dobrego pomysłu. No i przede wszystkim gratuluję wykonawcom, bo wszystko wygląda na to, że wszystkie terminy zostaną dotrzymane i wszyscy będziemy mogli się wspólnie cieszyć z tej inwestycji.
Czyli można powiedzieć co, że Rząd dofinansowuje rodziny, a gmina rodziny wspiera swoją infrastrukturę.
No jak się dowiedziałem, ja o tym wiedziałem wcześniej, że tutaj, jeżeli chodzi o liczbę urodzin, wygląda to bardzo dobrze, ale nie wiedziałem, że aż tak dobrze. To jest trzecia co do wielkości gmina w kraju pod względem wzrostu liczby urodzin. No i tego typu inwestycje są bardzo ważne, dlatego tym bardziej cieszę się w kontekście 500+, że tego typu inwestycje możemy wspierać ze strony rządowej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.